Wiesz, stary, jak to się wszystko zaczęło? W czasie pierwszej wojny światowej żołnierze Legionów Polskich odmówili przysięgi pruskiemu cesarzowi. Marzyli o wolnej Polsce. Chcieli walczyć pod własnym sztandarem. Zostali za to internowani w obozie jenieckim w Szczypiornie. Po raz pierwszy na ziemiach polskich to właśnie oni grali w szczypiorniaka. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to posłuchaj o piłkarzach ręcznych.
Gladiatorzy wchodzą na boisko, na tym parkiecie zostawią wszystko. Zdrowie, serce i łzy pokonanych. Dopóki walczysz, nie jesteś przegrany. Jesteśmy jedną zgraną drużyną, a zjednoczeni misją jedyną. Stawką meczu nieśmiertelna sława, aby zasłużyć na kibiców brawa. Największą siłą cała drużyna, jak działająca sprawnie maszyna. Nieważna szybkość jest przeciwnika, piłka jest szybsza od zawodnika. Siedmiu wspaniałych pełni skupienia, wszyscy gotowi od urodzenia. Będziemy walczyć do upadłego, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Jedną spokojnie bramką, spokojnie jedną wygramy mecz, spokojnie.
Pamiętasz, stary, jak w dwa tysiące siódmym byliśmy wicemistrzami świata? Sławek Szmal obronił cztery karne w wygranym ćwierćfinale z Rosją. Później był półfinał z Danią, wygrany po dwóch dogrywkach. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to posłuchaj o piłce ręcznej.
Tu jak w życiu zasady są proste. Rzucasz gola, czekasz na ripostę. Najważniejsze, aby bronić szczelnie, a w ataku, żeby rzucać celnie. Każda akcja trwa tu okamgnienie. Nie dałeś rady, to już wspomnienie. Czas się skupić na kolejnej akcji, nowej szansie rehabilitacji. Gdy nasz atak golem zakończony, trzeba szybko wracać do obrony, sprintem biegnąc po całym boisku. Radość będzie po ostatnim gwizdku. Łokciem żebra nie chowam urazy. Tak się zdarzy jeszcze kilka razy. Tu nie ma czasu na udawanie. Ból przeminie, chwała pozostanie.
Jedną spokojnie bramką, spokojnie jedną wygramy mecz, spokojnie.
Pamiętasz, stary, jak w dwa tysiące dziewiątym byliśmy trzecią drużyną świata? W meczu o wejście do półfinału Artur Siódmiak rzucił taką bramę, że się Norwegowie obsrali namiętowo. Mieliśmy wtedy jedną wentę. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to posłuchaj o meczach piłki ręcznej.
Prawie godzina walki za nami, z każdego spływa pot strumieniami. Nie odpuszczają nam przeciwnicy, remis widnieje na świetlnej tablicy.
Choć oddychamy już rękawami, to najważniejsze jeszcze przed nami. Gramy dopóki sił nam wystarczy, by wrócić z tarczą, a nie na tarczy. Ostatnie chwile tego spotkania pokażą, kto ma gen wygrywania. Komu nie zadrży ręka przy rzucie, kto klej ma w rękach, a nie na bucie. piętnaście sekund, więcej nie trzeba, by uciec z piekła i sięgnąć nieba. Tylko spokojnie, to dużo czasu. Wygramy jedną, o co tyle hałasu?
Sławomir Szmal na bramce, Grzegorz Tkaczyk na środku rozegrania, Tomasz Tłuczyński na lewym skrzydle, Karol Bielecki na lewym rozegraniu, Artur Siódmiak na obrocie, Marcin Lijewski na prawym rozegraniu, Mariusz Jurasik na prawym skrzydle, Krzysztof Lijewski na prawym rozegraniu, Bartosz Jurecki na obrocie, Mariusz Jurkiewicz na środku rozegrania, Mateusz Jachlewski na lewym skrzydle, Michał Jurecki na lewym rozegraniu, Adam Malcher na bramce, Damian Wleklak na środku rozegrania, Patryk Kuchczyński na prawym skrzydle, Bartłomiej Jaszka na środku rozegrania, Adam Wejner na bramce, Zbigniew Kwiatkowski na obrocie, Rafał Gliński na lewym skrzydle, Rafał Kuptel na środku rozegrania, Daniel Żółtak na obrocie i Bogdan Wenta jako trener.